Kochani, błagam Was o pomoc. Polski rząd właśnie negocjuje z rządem japońskim wywóz polskich koni i kurcząt na śmierć. Taki transport narazi zwierzęta na ogromne cierpienie i na śmierć. Apeluję do ministra rolnictwa i rozwoju wsi, pana Krzysztofa Jurgiela, o porzucenie tego okropnego pomysłu, który zgotuje zwierzęta na piekło na ziemi. Bo to jest morderstwo. To nie jest ludzkie. Polacy zebrali 500 000 podpisów przeciwko tego transportowi koni. Proszę ich wysłuchać. A was z całego mojego serca błagam, podpiszcie petycję Fundacji Viva na stronie ratujkonie.pl. Razem możemy zmienić świat na lepszy.